Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to z domu do domu. Niech Was nie przeraża tło za mną. Opuszczamy miejsce, gdzie nocowaliśmy podczas targów Sacro Expo, no i taką tapetkę znalazłem. Ale chciałem Wam na samym początku podziękować za Waszą obecność z nami na targach. Mnóstwo Osób udało nam się spotkać no właśnie w realu, wypić z wami kawę, porozmawiać, podzielić się nową książką. Dziękuję wam bardzo. Cieszę się, że też śledziliście online właśnie choćby na antenie Radia Profeto, czy w naszych profilach społecznościowych. A słowo dzisiejsze, kochani, z domu do domu to jak egzegeci tłumaczą, Pan Jezus nie chciał, żeby apostołowie wchodząc do jakiegoś domu. I uznawszy, że komfort nie jest zbyt dobry, na przykład, że taka tapeta się im nie podoba, żeby szukali innego domu dla wygody czy dla, dla lepszej strawy, lepszego jedzenia, tylko żeby pozostali tam, gdzie są. Tak tłumaczą to egzegeci. Oczywiście to się też wiązało z tym, żeby jeśli trafią na bogaty dom i świetne jedzenie, to też żeby zostali, nie szukali. Czegoś innego, żeby po prostu skorzystali z tej gościny. I to tak naprawdę jedno zdanie pokazuje nam istotę życia w chrześcijańskim ubóstwie, kiedy Paweł mówi, że umie i biedę cierpieć i obfitować. Powinniśmy serce mieć właśnie wolne, nieprzywiązane ani do biedy, ani do bogactwa. Serce, które przyjmuje to, to co niesie życie, przyjmuje to, co. Daje Pan, przyjmuje to, co ofiarowują inni ludzie, właśnie dlatego, że to serce jest wolne i nie poszukuje ani biedy, ani bogactwa. No i nie przechodzi właśnie w cudzysłowie z domu do domu. Czyli nie jesteś takim, no jak to mówimy, motylem, co to skacze, czy, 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 czy owadem, który skacze z kwiatka na kwiatek, tylko tylko potrafi też znaleźć e, taką swoją życiową misję, stabilizację e, no i, i, i podjąć to, co e, Pan stawia przed nim. Także, kochani, cokolwiek jest tym naszym domem e, życiowym, zawodowym, e, religijnym, e, tak, wspólnotowym niech nie będzie przechodzeniem z domu do domu. Niech nie będzie nieustannym, wiecznym szukaniem szczęścia tam, gdzie go i tak nie znajdziemy. No ale właśnie przyjmujmy to życie, to, co niesie ze sobą, przyjmujmy wolę Pana i nie przechodźmy z domu do domu. Niech nas szczerze błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i syn i duch święty, amen, zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.